Siemanko, witam wszystkich. Jak dawno nie było nic o materiałach, tak dzisiaj będzie miedź. Ach, ta miedziucha, przez wielu pożądana, aczkolwiek w spawalnictwie bywa różnie. Proszę Państwa, czym się charakteryzuje taka miedź? Jest odporna na korozję atmosferyczną, jest odporna na korozję w wodzie, tudzież w wodzie morskiej, na działanie kwasów organicznych i alkoholi. Temperatura topnienia miedzi 1084,5 stopni Celsjusza. Dokładnie jest to 1084,45. Także taka temperatura. Czym się cechuje? Otóż miedź cechuje się dużym przewodnictwem elektrycznym, 12 razy większym od typowej stali niestopowej. Dużym przewodnictwem cieplnym, 11 razy większym i zajebiście dużą rozszerzalnością cieplną, aż 2 razy większą niż w przypadku stali niestopowej. Ale co za tym idzie, jak się rozszerzy, to się musi też skurczyć. I przejdźmy sobie teraz do, że tak powiem, wad miedzi. Otóż bardzo duże przewodnictwo cieplne utrudnia miejscowe topienie brzegów podczas spawania. Dlatego spawanie miedzi wymaga stosowania podgrzewania wstępnego, nieraz do temperatury nawet 600 stopni Celsjusza. Za dużą rozszerzalność ciepła miedzi z kolei związane z tym odkształcenia elementów spawanych i powstawanie pęknięć w strefie wpływu ciepła. Przewodnictwo cieplne miedzi powoduje też błądzenie łuku, czyli ugięcie łuku elektrycznego podczas spawania metodami łuku elektrycznego, tak? Metodami łukowymi. Przejdźmy sobie do metod, którymi możemy spawać miedziuchę. Proszę Państwa, będzie to 111 elektroda otulona, 311 płomieniem acetylenowo-tlenowym, 141 TIGiem i 131 MIG. Miedź pokrywa się warstwą pasywacyjną o kolorze takim morskim. Najprostszy przykład: Statua Wolności. Miedź stosowana jest często w formie stopów z innymi pierwiastkami. Stopy te mogą być przeznaczone na przykład do obróbki plastycznej lub na odlewy. Jakie to stopy? Mosiądze, czyli miedź z cynkiem, brązy, czyli miedź z czymś innym niż Cynk, czyli przykładowo cyna, krzem, aluminium. Tutaj cynku nie znajdziemy. Miedzionikle, gdzie główną rolę gra nikiel z dodatkiem miedzi. Stopy miedzi, podobnie jak i samą miedź, możemy spawać gazowo płomieniem acetylenowo-tlenowym lub łukowo w osłonach gazów, czyli przykładowo TIGiem. Podobał Ci się odcinek? Zostaw komentarz, zostaw plusika, zostaw lajka. Strzała do następnego.